Dzisiaj w takiej scenerii parkingowej, a wszystko dlatego, że chciałbym skomentować rewolucję parkingową, którą rządzący nam szykują. Ale po kolei. Otóż w Sejmie, a w zasadzie to przez Sejm już przeszło i poszło do Senatu, projekt ustawy zmieniającej zasady tworzenia śródmiejskich stref parkingowych. Obecnie takie strefy można tworzyć w miastach, które mają powyżej 100 tysięcy mieszkańców. Według nowelki będzie można tworzyć we wszystkich miejscowościach, miastach śródmiejskie strefy parkingowe. No i tam kwestia też jest opłat za te śródmiejskie strefy. Te opłaty mają wynosić coś około 22 zł za godzinę parkowania. Co więcej, te śródmiejskie strefy mogłyby funkcjonować również w soboty, niedzielę oraz święta. Z artykułów prasowych na ten temat wynika, że na te przepisy już zacierają ręce wójtowie i burmistrzowie tych właśnie niewielkich miejscowości, szczególnie miejscowości, tu uwaga, ciekawostka, turystycznych, a więc miejscowości, do których jeździmy na wypoczynek, zostawiamy tam kupę szmalu, płacimy klimatyczne i tak dalej, i tak dalej. I ci burmistrzowie, którzy dostają od nas kupę szmalu za to, że chcemy przyjeżdżać do ich wiosek, jeszcze cieszą się z tego, że będą mogli zedrzeć z nas jeszcze więcej pieniędzy.
Cóż, w mojej ocenie doprowadzą do tego, że po prostu więcej z nas będzie wyjeżdżało na wakacje za granicę. I ja to jak najbardziej popieram. Nie będę jeździł, bulił ogromnej ilości pieniędzy po polskich wsiach. I to jeszcze ludziom, którzy tylko na to patrzą, żeby mnie z tych pieniędzy oszwabić. I to jest, bym powiedział, na tym mógłbym tak naprawdę to wszystko zakończyć. Ale nie, jeszcze sobie chwilę pogadam. Według różnych informacji, które też gdzieś w internecie się na temat tych śródmiejskich stref pojawiają, jest między innymi taka, że no nie bardzo idzie tworzenie stref czystego transportu, więc w jakiś sposób trzeba z tymi samochodami walczyć. Próbują walczyć w ten sposób. I jeśli to by był sposób na ograniczenie pojazdów w centrach miast, to powiem szczerze, osobiście chyba wolę ten sposób, aniżeli strefy czystego transportu, bo widziałem, jak wygląda strefa czystego transportu chociażby w Warszawie, gdzie ustanowiona ona jest między innymi na Wisłostradzie, co dla mnie jest kompletnym absurdem, bo przecież Wisłostrada jest drogą, która ma zapewnić w jakiś tam sposób szybkie poruszanie się, pomimo tego, że ona jest drogą w terenie zabudowanym, to w jakimś też stopniu spełnia jakąś tam, powiedzmy, rolę zbliżoną do roli obwodnicy, a więc żeby gdzieś tam z jednej dzielnicy do drugiej w miarę szybko przedostać, więc tutaj no, na tego typu drodze ustanowienie strefy czystego transportu jest co najmniej absurdem. Natomiast wtedy po zmianie tych przepisów, gdyby kwestia była, że gdzieś tam SCT nie bardzo wychodzą i wprowadza się wyższe strefy w parkowaniu w centrach, to nawet będąc w Warszawie, po prostu w centrum bym nie stawał. W centrum bym sobie tylko przejechał, popatrzył na to centrum zza szyby samochodu. A nawet jeśli tam by była strefa, powiedzmy, do 30 km na godzinę, czy nawet do 20, to jadąc wolniej mógłbym sobie bardziej i lepiej poprzyglądać się pięknu tych dużych polskich starych miast.
I łącząc to, co powiedziałem teraz, z tym, co powiedziałem na początku dotyczących małych miast, to byłbym w stanie właśnie w dużych miastach wprowadzanie tych stref śródmiejskich, nawet o tak wysokich opłatach, byłbym w jakiś sposób w stanie zrozumieć. Byłbym w stanie zrozumieć władze, nie wiem, właśnie Warszawy już przywołanej, Krakowa, Wrocławia, że ustanowiłyby sobie taką strefę śródmiejską gdzieś w okolicy, powiedzmy, starych miast, rynków, czy co tam, gdzie sobie mają, po to, aby no jednak raczej tam nie parkować, a jeśli już, to żeby to parkowanie było no powiedzmy sobie, jakiś dawało dochód do budżetu, bo jeżeli ktoś chce sobie pójść obejrzeć rynek w mieście X czy Y, no to niech sobie pójdzie tak naprawdę na spacer i jestem w stanie to w jakiś sposób zrozumieć. Natomiast nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego mam płacić takie niemiłosierne stawki, strzelam, nie wiem, w Zakopanem, które i tak żyje tak naprawdę z nas, żyje z turystów, czy jakiekolwiek inne miasteczko, które ma 3000 mieszkańców, a nagle w sezonie letnim robi się metropolią kilkumilionową. Jeżeli jest to jakaś alternatywa dla bezsensownej, głupiej, idiotycznej strefy czystego transportu, to niech sobie nawet ona będzie. Natomiast wprowadzanie tego w małych, szczególnie tych turystycznych miasteczkach, to już jest chore. I tak te miasteczka wszystkie mogą wprowadzać strefy płatnego parkowania, więc niech wprowadzają zwykłe strefy płatnego parkowania. Śródmiejskie niech zostają dla miast dużych.